Witam, kochani. Właśnie zabieram się za robienie ciasta do pierogów. Mam tutaj pół kilograma mąki, trzysta mililitrów gorącej wody, prawie w wrzątku. Tutaj tak jeszcze troszkę, tak gdzieś dwie łyżki masła. I czekamy, aż to masełko się roztopi. I dodamy do naszej mąki. I dodamy jeszcze pół łyżeczki soli. I to wszystko, co potrzebujemy do ciasta pierogowego. I kochani, masełko się rozpuściło. Wlewamy do mąki i mieszamy, wyrabiamy ciasto. Ja zawsze daję troszkę więcej płynu, bo wolę dodać troszkę nawet potem mąki, jakby było za rzadkie. Zawsze to łatwiej do rzadkiego dodać mąki niż zrobić za gęste. Zobaczymy. Mąka mące nierówna, także zobaczymy, co będzie. Dałam trzysta mililitrów gorącej wody i dwie łyżki masła. No i kochani, wygląda, że proporcje idealne. Wszystko się odkleiło od miski, nic nie dotykam. Dalej jeszcze robimy ciasto. Jeszcze dwie minutki niech się ugotuje, wyrobi. No i wydaje mi się, że ciasto gotowe. Tak, wygląda gotowe. Nie klei się, fajne. Oj, muszę zdjąć tego haka, ale ja sobie daję tutaj na deskę obok. Posypię delikatnie mąką. A zawsze jeszcze troszkę w ręku wyrabiam. O, idealne. Wszystko się odkleiło od miski, znaczy, że wyrobione. Idealne. Lekko wyrobię sobie jeszcze tak w ręku. I ciasto gotowe. Teraz tylko posypię delikatnie mąką i pod miseczkę na trzydzieści minut, tak żeby sobie odpoczęło. Ciasto odpoczęło, kroję sobie kawałek, przekładam i zabieramy się za robienie pierożków. A pierożki, kochani, będą z tym pysznym farszem z pieczonego indyka.
No właśnie, spróbowaliśmy.
Przepyszny, nie?
Pierwsza klasa.
Był parę godzin w lodówce, tak przeszedł pysznie smakami, że jest coś pysznego.
Mhm. Bardzo dobre.
Okej, zabieram się za robotę. Teraz muszę sobie rozwałkować placuszek, z którego wykroję krążki na pierożki. Ciasto rozwałkowane. Robię duże pierogi. Po co się grzebać z takimi małymi? Dużo czasu zajmie, a tak szybciutko nalepię. A tak samo smakują, prawda?
Prawda. Ja już głodny jestem, nie mogę się doczekać.
Ale pierogów większość to zamrożę. Gotujemy sobie tylko tak, żeby zjeść na dzisiaj, a resztę mrozimy.
A potem będzie fajnie, wiesz co, jak znalazł. Jak się nie będzie chciało gotować, czy się wróci skądś głodnym.
O, z ryb, jak przyjedziemy z ryb, to szybko.
Tak, tak, bo teraz jest u nas zimno. Nie możemy jeszcze wybrać się na ryby, bo jest za zimno. W nocy był chyba przymrozek znowuż.
Rano, o ósmej rano było minus dwa.
Ale w przyszłym tygodniu zapowiadają znowuż po dwadzieścia stopni. Także my już będziemy jeździć na rybki. Ciasto pod miseczkę, to co zostało. A tutaj teraz nakładam sobie farsz. Ten pyszny farsz, polecam, bo jest naprawdę pyszny. Hmm. Ja sobie takie kulki robię. I na każdy krążek nałożę sobie taką kulkę i za chwilkę będę zlepiała. Pokażę Wam, jak to się idealnie będzie sklejało. Przecież o, to jest takie gęste, fajne.
Mm, jak plastelina.
No jak plastelina, ale pyszne. I sklejamy. Ciasto sobie tak właśnie, farsz znaczy nałożyłam sobie na ciasto i teraz tylko szybciutko sobie będę sklejała. I tak pierożki wszystkie muszę posklejać. Ja zawsze tak robię, a potem jeszcze taką falbankę dla pewności, żeby się nic nie rozkleiło.
No i pierwszy gotowy.
Przygotowy.
A plus tego, co tu widać, to jeszcze dużo, dużo.
To jeszcze dużo zostało. No ale będę lepiła. No, zajmie mi to z godzinkę może, nie dłużej. Ja szybko lepię pierożki.
No i drugi gotowy.
To się szybko robi. Farsz jest fajny.
I za chwilę zobaczymy całą blaszkę.
I sklejamy następny.
Hmm, sprawnie ci to idzie, kochanie.
Tyle lat już te pierożki robię.
No, czyli nie będę mówił ile, bo to tak dawno było. I tak wszystkie.
No bo tak, lepimy. I następny. Jak tak już więcej jest tych krążków, to wiecie co, w tą stronę już nie sklejajcie, bo ciasto przeschło, nie chce się skleić. Ja robię tak, przekręcam, wkładam tutaj i idealnie się skleja wtedy. Dużo łatwiej.
Hmm, ciekawe.
Tak, trzeba przekręcić na drugą stronę i zobacz, jak idealnie.
O, racja, że wysycha, no.
Tak, tak, bo z tej strony wysycha i potem trudno skleić. A tak to to tylko tak i tak.
O, sprytne.
I skleja się idealnie. Idealnie się skleja.
Bardzo proste.
Pierwsze dwa, trzy pierożki można skleić normalnie, ale potem radzę tak przekręcać.
No i już mamy troszkę na tej blaszce.
dwa, cztery, sześć, dziewięć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Ja tu zawsze po dziesięć daję. To jeszcze jednego muszę dać i przekręcam. I wtedy idealnie się skleja.
Mhm.
Nawet mąka niepotrzebna, zobacz.
Pięknie, no.
I falbaneczka. I dziesięć pierogów gotowych.
Czekamy na resztę.
No i kochani, na razie sklejam ostatni, czterdziesty. Bo pójdą do mrożenia te pierożki. Jest akurat cała blaszka.
Sklejamy, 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 sklejamy.
Ale to mięsko pachnie.
I robimy falbankę. Nawet. Falbankę robię w ten sposób. Kładę palec, a tym przesuwam. Cyk, cyk i wychodzi falbanka.
O, jaka ładna.
Tylko przesuwam górny palec.
Mm, jakie piękne pierożki.
No i mamy czterdzieści,
Powinna robić do sklepu, restaurację jaką mieć.
czterdzieści pierożków, które idą do mrożenia. Teraz za chwilkę zrobię parę, żebyśmy sobie ugotowali na dzisiaj. A te mrozimy. Niech sobie gdzieś stanął tak. O, tak go położę. Przykrywam oczywiście ściereczką i wkładamy do zamrażalnika. Kochani, jeszcze tyle farszu zostało. Wkładam z powrotem do lodówki, a jutro znowu coś z tego zrobię. A teraz nastawiliśmy wodę, zrobimy sobie o dwanaście takich dużych pierożków, tak żeby sobie zjeść na teraz. Kochani, woda się gotuje, daję łyżeczkę soli, dwie połówki, to jest łyżeczka. I wrzucam pierożki. I od wypłynięcia cztery minuty. Tak zawsze gotujemy. Teraz zmniejszamy troszkę. Lekko musimy pomieszać. Jeszcze mamy tą łyżkę. Ok.
A kochanie, oliwkę?
Nie, nie daję.
Dzisiaj nie?
Nie, nie potrzeba, bo będzie okrasa. Delikatnie pomieszamy. Można dać, żeby się nie skleiły.
Ale chyba za mało, żeby się skleiły, nie?
I nie ma dużo właśnie. Dlatego powiedziałam od wypłynięcia cztery minuty. A ja szybciutko pokroję boczek. Pierożki wypłynęły, gotujemy cztery minutki, a tutaj posmażamy sobie odrobinę boczku.
Ale pachnie. Mm.
No kochani, minęły cztery minuty, znaczy, że pierogi gotowe. Zdejmujemy na talerz. Boczuś też się usmażył.
Poczuj, gotowy, pachnący.
A tutaj polejemy sobie pierożki. Tym boczusiem. Oj, nie wiem, czy ten wszystki tłuszczyk damy. Chyba nie.
Dawaj, kochanie, to i tak zostanie na dnie talerza.
No najwyżej na dnie zostanie. Polewamy wszystko tak.
Proszę. Pięknie wygląda. Boczek pięknie pachnie.
Poczekamy. Dosłownie poczekamy pięć minut
Będziemy sobie zaraz zajadać, kochani.
i będziemy zajadać.
A wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i czekajcie na jutro, bo jutro będzie też coś ciekawego.
Tak farszu nam zostało, to zrobimy coś z niego. Na razie, kochani, smacznego.
I do następnego.
Mm, niam, niam.
Mm. Mm-hmm. Pycha.